Festiwal Talentów zorganizowano już po raz drugi. Obecna edycja przyciągnęła nie tylko uczniów z Kielc, ale i szkół ZDZ-u z Miechowa czy Radomia.
Cel główny to jest taki, żeby wyłonić te nasze perełki ze wszystkich szkół Zakładu Doskonalenia Zawodowego, no i uhonorować po prostu te talenty, które posiadamy. Rozwijamy te talenty w ciągu naszej edukacji, chcemy ich jakoś wyróżniać, a jednocześnie zarażać innych, żeby też chętnie poświęcali się jakiejś pasji.
Do eliminacji zgłosiło się blisko 70 uczestników, którzy zaprezentowali się w kategoriach fryzjerstwo, gastronomia, muzyka, plastyka, taniec, występ aktorski, sport, literatura i poezja. Ze względu na bardzo dużą liczbę zgłoszeń konieczne okazało się przeprowadzenie selekcji. W kwietniowym półfinale wyłoniono 25 najlepszych uczestników.
To jest taki nasz jeden największy występ.
Długo się do niego przygotowywaliście?
No, miesiąc i plus z małymi problemami, bo dziewczyna, która miała ten taniec brzucha, złamała nogę i trzeba wszystko zmieniać.
Na scenie w hotelu kongresowym finaliści zaprezentowali swoje talenty.
Moja dziewczyna patrzy często w oczy me i nie ukrywa, sprawia to przyjemność. Jak ją kocham, tylko moje serce wie.
Działo się wiele, począwszy od występów taneczno-wokalnych, na pokazach fryzjerskich i gastronomicznych kończąc.
Przygotowuję potrawę pierś kaczki z musem z owoców leśnych. Właśnie jestem na etapie układania kaczki na półmisku i dekorowania ją właśnie tym musem przygotowanym już wcześniej.
Czyli mięso na słodko?
Tak, a mus słodko-kwaśny.
Kilkanaście prób zrobiłem przed tym, żeby się przygotować mentalnie i technicznie.
Najlepsi uczestnicy finału wyróżnieni zostali nagrodami rzeczowymi. Na scenie gościnnie wystąpili zwycięzcy pierwszej edycji Joanna Nawrot i Jakub Ślusarski. Telewizja NTV Kielce sprawowała patronat medialny nad wydarzeniem.